Motocyklista pokazywał mi przed chwilą, że mam zwolnić. No jadę wolno, ale no to sugeruje, że albo coś tu się stało, albo policja. Ale prawdopodobnie jakiś popsuty samochód albo coś. <clears throat> Zaraz się okaże. A to jest Passo Pennes. Przepiękna droga. Ten już nic nie pokazywał, więc nie wiem, o co chodziło. Jest godzina 10 i po 10 parę minut. I teraz jest taki przyjemny tutaj, jest 27 stopni, ale tu jest taki chłód, bo coraz wyżej wjeżdżamy na ponad 2000 i taki przyjemny, chłodny wiatr. I naprawdę jest teraz, no jest błogo. <laughs> Kiedy tam na dole na stacji benzynowej pot po tyłku leciał, człowiek wtedy wie, po co ma ten rowek, a tutaj nagle się robi taka świeża bryza od tego lasu, no coś pięknego. No dobra. Żadnych sygnałów kolejnych. A oto Marek. A oto Tomek. Dwie Hondy CB1000R. Wiedzieć, a ci już nie machają. Nie wiem, o co chodziło temu motocykliście. O, ten też pokazywał, że wolniej. Czyli coś jednak jest na rzecz. A to możliwe, że na górze na parkingu są policjanci. Dobra, tu jest jakieś ograniczenie, ale do ilu? 50? No, nawigacja mi tu cały czas 90 pokazuje. No, są. Aha, czyli oni sobie tam patrzą na ten radar. I jak radar pokazuje więcej, <laughs> to zatrzymują. No proszę, jak można wykorzystać. Czyli już wiemy, o co kaman. Prawie szczyt! Zaraz będziemy przy elektrowni wiatrowej. To tam jest generalnie góra.
O, jesteśmy. Mam nadzieję, że chłopacy tutaj się zatrzymali, nie polecieli dalej. O, są.
Oczywiście w mojej głowie jest trzeciej szansy już nie będzie. <laughs> Więc wiesz, nawet z naprzeciwka ci motocykliści, no jedziesz, wiesz, no gościu, to nie jest tak do końca. No to jest.
No widziałeś tych trzech, nie? Takich, co jechało, to środkiem kuźnie zapieprzali.
No dlatego
A jak z tą policją? Pomachali ci, że możesz jechać? <laughs>
nie machali, ale ja tam zwolniłem, bo widziałem, że miga mi ograniczenie, więc za kogoś tam zatrzymałem.
Tak, no.
Fajnie, parno, super.
Idziemy tam. Tam jest pod elektrownię wiatrową.
Idziemy.
Idziemy, bo ja jeszcze tam nie byłem.
Dobra, super.
A od niedawna jest tam ścieżka, wiesz?
Aha, aha. Bierzemy różne rzeczy ze sobą.
Znaczy ja tak z przyzwyczajenia, wiesz? Wolę wziąć, bo
No tak, tak, bo to no raczej mała szansa.
mała szansa, ale tam są jednak wartościowe rzeczy, jeżeli chodzi o trasy w nawigacji, a nie samo urządzenie, nie?
Nagle nie ma kogo. Tak.
<clears throat> Czy tutaj będą widzieli, że tu się mają zatrzymać?
Nie no, bez przesady.
Oj, no. Taki pewien bym nie był.
Ja wyskoczę.
Ale co, nie idziesz na górę?
Idę, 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 tylko nie wiem, czy...
Mi się wydaje, czy karabinieri Tomka zwinęli?
Nie, to nie był Tomek.
To nie był Tomek, a gdzie on jest?
No idzie. Tam jakiś sport był.
Aha, okej, dobra, myślę.
Ty idziesz na górę, czy zostajesz?
A gdzie na górę?
No tam jest nowa ścieżka, chciałem wejść, zobaczyć.
Aha, no, mogę wejść, zapytam.
Idziemy, za chwilę.
Tak?
No.
Czekasz na resztę?
To ja poczekam, to idźcie.
Czy karabinieri zwinęli?
No, dobra, zaraz, dobra, no.
Nie, to Mariano Italiano został.
<laughs> Ale to przed tobą jeszcze, bo to jest za szybko, nie?
Tak, przede mną. Ale mi pokazywali tam dwa razy, także wiedziałem, że coś tam będzie, nie?
Patrz, co ja teraz zrobię, patrz, patrz. Zaostrzę.
Aha, okej.
Ty chcesz za wójciem nadążyć.
<laughs> Tak jest.
Wójcio zwalnia, patrzysz, ale wiem, bronisz się, zostałeś zaatakowany.
Ale ja teraz świruję. Ale ja mówię, nie będę wyprzedzał, nie będę prowokował.
Słuchaj, czy ty już 30 skończyłeś?
Słucham?
Czy ty już 30 skończyłeś?
Już dawno, 40 nawet.
40, no to właśnie stateczny człowiek w tym wieku, to już ma rozum.
No tak, on ma rozum. Ale on jeszcze nie miał pierwszej szansy, ja już trzeciej nie będę miał.
A ty patrz, a ty już tą granicę przeskoczyłeś i teraz do pieluch się zbliżamy, nie? Ja też.
Teraz Pan Jezus już się zbliża.
<laughs> Za rączkę, chodź.
Ale jak w Gladiatorze jeszcze nie teraz.
Jeszcze nie, się nie dam się tak łatwo, daj spokój.
Nie, ale tu jest odpał, tu ja czuję, tylko mówię, no. Piniu mnie straszy, wiesz, on mnie wprowadza, mówi, Marku, trzeciej szansy nie będzie. No jak tu jechać? No jak tu jechać, powiedz mi. Nie, ale mówię.
Proponuję, idźcie tam, a ja poczekam na resztę, bo tam jest taka ścieżka, myślę, że tam będzie ładny widok, bo widok też jest ładny tu.
Dobra.
A tu jest aż 2211. 2211 albo 9, nie, tu będzie wyżej, bo tutaj tego miejsca nie było. Więc jest jeszcze wyżej, bo tu jest nowe miejsce, które zostało przez tą chyba elektrownię wiatrową przez przypadek
Tu jest ślepik na namiot.
Tu to tak dosyć
stworzone,
No.
ambitnie.
ponieważ tej ławki i tego miejsca tutaj przynajmniej nie widziałem. Może przez to, że nie było tej elektrowni. Ale widok miażdży.
Chłopaki to ma.
No i ekipa tutaj, kuźwa. CB1000, CB1000 i mt09. To muszą być fajne chłopaki.
Jeszcze salto ma zrobić, bo to no ale
Nie, salto nie,
A tam na dole o, jest miejsce, gdzie
wiesz, mówimy.
skoczyć jak ciemno, jedno po południu drugiego,
parkujemy. No baja, baja.
kurwa spadł.